Moi drodzy, kontynuujemy nasz cykl rozważań poświęcony rozeznaniu. Dzisiaj będzie mowa o pragnieniu i poznaniu historii życia. Pragnienie jest tęsknotą za pełnią, stanowiącą znak obecności Boga w nas. Poprzez dialog z pragnieniem uczymy się rozumieć, czego naprawdę chcemy od naszego życia. Stanowi ono rodzaj kompasu, który pozwala zrozumieć, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy. Osoba, która nigdy nie pragnie, jest osobą nieruchomą, chorą, niemal martwą. Autentyczne pragnienie potrafi dotknąć głęboko naszego ja, dlatego nie gaśnie w obliczu trudności czy niepowodzeń. Jest wręcz przeciwnie, przeszkody i porażki nie tłumią autentycznego pragnienia. Wręcz przeciwnie, sprawiają, że ono w nas jest jeszcze bardziej żywe. W przeciwieństwie do zachcianki czy jakiejś chwilowej emocji, pragnienie trwa w czasie i zmierza do spełnienia. Wartość okazuje się piękna i łatwiejsza do zrealizowania, kiedy nas pociąga, zgodnie z powiedzeniem, że ważniejsze jest od bycia dobrym samo pragnienie, aby stawać się dobrym. Pan Jezus przed dokonaniem uzdrowienia chromego przy sadzawce owczej pyta go o jego pragnienie. Czy chcesz stać się zdrowym? W tym pytaniu było obecne zaproszenie do zyskania jasności w sercu, do akceptacji możliwej radykalnej zmiany. Pan Bóg wiąże się często z naszymi pragnieniami i jest im bardziej wierny niż my sami. Wystarczy przytoczyć historię Abrahama, oczekującego potomka.
Dość złożona i skomplikowana, kiedy próbował na wszelki sposób pomóc Panu Bogu w realizacji pragnienia i zadawalał się namiastkami. Najpierw służącym Eliezerem, potem synem z niewolnicy Izmaelem. Denerwowało go, że Bóg się opóźnia w spełnieniu jego pragnienia. Chromy z nad sadzawki Betesda z jednej strony chce, a z drugiej strony nie bardzo chce. Nie robi nic, aby zmienić swoją sytuację. Podobnie jest z wieloma innymi osobami. Nawiązujemy kontakt z naszymi najgłębszymi pragnieniami i to jest wielkie zadanie, żeby to rozwijać, pogłębiać kontakt ze swoim pragnieniem, bo inaczej nie będziemy wiedzieli, czego chcemy od naszego życia. Wtedy pozostanie tylko narzekanie, które jest wielką trucizną dla duszy, uniemożliwiającą dalsze działanie. Wiemy, że czasy, w których żyjemy, sprzyjają maksymalnej wolności wyboru, ale bardzo osłabiają pragnienie, sprowadzając je właśnie do chwilowej zachcianki. I wiele osób cierpi, ponieważ nie wiedzą, czego chcą od swojego życia. Ale właśnie dlatego, że nigdy nie nawiązały kontaktu z najgłębszym pragnieniem. Ale Pan Bóg ma również wielkie pragnienie wobec nas. Można je streścić krótko, uczynić nas uczestnikami swojej pełni życia. Innym niezbędnym składnikiem rozeznania jest poznanie historii swojego życia. To jest trochę co innego niż poznanie siebie, o którym już mówiliśmy, bo poznanie historii życia to jest bardziej sprawa wydarzeń niż swojej osobowości, charakteru. Ta historia naszego życia jest najcenniejszą księgą, jaką otrzymaliśmy, której niestety wielu nie czyta, albo czytają ją zbyt późno, przed śmiercią. Ta księga życia naszego jest pełna śladów obecności Pana.
Powróćmy do samych siebie. Odczytujmy swoje wnętrze, drogę, którą przeszliśmy w sposób pogodny. Odczytywanie swojej życiowej historii pozwala uchwycić dyskretne sposoby, poprzez które Pan Bóg działał w naszym życiu. Zatrzymanie się, refleksja nad różnymi wydarzeniami, czasami drobnymi, jak spotkanie, lektura, przysługa jakaś, przekazującymi spokój wewnętrzny, radość życia, podsuwają kolejne dobre pomysły na przyszłość. Rozpoznanie, odczytanie tego jest bardzo ważne w rozeznaniu. To zebranie cennych i ukrytych pereł, które Pan rozrzucił na naszym gruncie. Dobro jest ukryte, ciche, wymaga powolnego i ciągłego odkrywania. Styl Pana Boga jest dyskretny, On lubi działać w ukryciu, nie narzuca się. Jest jak powietrze, którym oddychamy, a nie widzimy go, choć sprawia, że żyjemy. I uświadamiamy sobie to dopiero wtedy, gdy nam go brakuje. Nawyk odczytywania na nowo swojego życia kształtuje spojrzenie, wyostrza je, pozwala dostrzec małe cuda, które Bóg czyni dla nas każdego dnia. Kiedy zwracamy na to uwagę, zauważamy inne możliwe kierunki, które wzmacniają nasz wewnętrzny smak, pokój i kreatywność. Jeśli nie znamy drogi przebytej w przeszłości, to stale czynimy to samo, krążymy, trochę tak jak pies goniący za swoim ogonem. Rozeznawanie jest opowieścią o odczytywaniu chwil pięknych i mrocznych, pociech i strapień, których doświadczamy w trakcie naszego życia. Rozeznanie jest jakby sercem mówiącym nam o Bogu. Powinniśmy nauczyć się rozumieć Jego język. Jakie są moje pragnienia względem Pana Boga i siebie? Pragnienia, może pragnienie, może warto skupić się na jednym. Moje pragnienie względem Boga i siebie. Moje najgłębsze pragnienia wobec niepowodzeń i przeszkód, jakie napotykam. Moje narzekania, które nie pozwalają rosnąć moim pragnieniom. Bo pragnienia to jedno, ale czy idą za nimi konkretne decyzje, aby je realizować?
Co byśmy odpowiedzieli dzisiaj, gdyby Pan zadał nam pytanie podobne do tego, które skierował do niewidomego pod Jerychem, do tylu innych ludzi? Co chcesz, abym ci uczynił? Czy chcesz stać się zdrowym? Nasze życie też jest tą najcenniejszą księgą, którą otrzymaliśmy. Ślady obecności Pana w moim życiu. Czy kiedykolwiek opowiedziałem komuś o swoim życiu? O kluczowych momentach zwrotnych mojego życia? I czy zatrzymuję się nad tym, co dzieje się aktualnie w moim wnętrzu, nad tym, co prowadzi mnie do radości, a co prowadzi mnie do smutku?